Taka zdjęcia?
Jedziemy dalej.
Nie, taka ruchowa zdjęcia?
No.
To sobie film bardzo krótki i byłem ten, ten, jak Karol.
Co?
Jak to się mówiło? Jak Karol.
A, kuń.
Kinisiek.
<laughs>
Kuń.
Kurde, mieć Karola, nie? I słuchać go po kaszubsku. To jest skarb dopiero. <laughs>
Jak ja. Czeka to w ogóle.
Pachołek.
Ja mam na mokry włosy, mokry włosy. Mokry.
A jak to było? Nie ma mleka, nie ma chleba. I co ty mówisz?
No nie mamy...
Krowa nie ma chleba.
Nie, nie ma krywy, nie ma chluba.
<laughs> A pierdolę. Patrz, go mało było i jest spoko.
No bo to jest bardziej chill out i bardziej taki krótki out.
Teraz my jesteśmy... Ej, w ogóle Klaudia, jak coś, to przepowiedziałem znowu przyszłość. Pisałem do Batmana i ja napisałem uhuhu, a ja wtedy mówiłem, on, on będzie pytał, czy my jaraliśmy. I on napisał, paliliście? <laughs> Wtedy ja mówiłem, że ja mu napiszę, a masz krowę?
To nie.
Co?
No dalej.
No a ja mu mówiłem, że masz krowę, on napisze tylko nie. Ja powiedziałem, że ja mu napiszę, no to nie. I tak wszystko było. Jestem jasnowidzem.
No to gdzie jesteśmy?
Jesteśmy together. Przy Biedronce. Paliliśmy bakę.
Yeah!
I dobrze jest.
Coś bierzemy tu?
Tak dobrze jest. Jest, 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 jest.
Oje, oje, oje. To miała być romantyczna piosenka, nie? Ja to sam.
To są skręty, ja takie wymyślam ciągle.
To chyba do naszego tego systemie nie działa. Co kupimy?
Ja cały czas chyba palcem zakrywałem.
Jaki debil. Co kupimy?
Nie wiem, coś do żarcia.
No ja, ale co?
Ja mam ochotę na nachosy.
A, no ja. Jest sporo.
Co? Nie ma? Dobra. <laughs> Ja.
Patrz kola. Nie takie.
I tu masz na czasy.
To jest nasz cel.
Trójka.
Co, to podróż była tylko.
Składamy się?
To wtedy ja panciu lejsam.
Pikantne, ja myślę, co?
Ja.
No.
Ile ty masz? Mi zostało to pięćdziesiąt.
Czemu złoty pięćdziesiąt? Ty miałeś cztery deklu.
cztery pięćdziesiąt.
No, powiedziałeś złoty pięćdziesiąt.
No i to mi to pięćdziesiąt, to jest.
No. Ja mam jeszcze, no to możemy kupić dwie paczki.
Nie, nie, po co tyle?
Co? To bułki wtedy.
Po co tyle? Nie, to jest do picie.
Picia? No to kolę małą.
No mleko.
Do zeta i wtedy jeszcze mamy dwa na bułki.
Mleko.
Co?
Nie, nie.
Jaka Pelagia?
Ja myślałem, że pedagog.
Ej, weź. Pelasia, jak ja za nią tęsknię.
A. To jest ten.
Tamte dwie, tamte dwie są dziwne.
Co?
Co za ile tam jest?
A w sumie to jest litr po złotówkę, nie? A nie, to jest pół litra.
No. To nam starczy.
Ale tam jest light.
A light, po co ci light? Ty chcesz schudnąć?
Light po prostu.
Ice tea.
No light musimy.
Powiedziałeś light.
No bo tam był light, Coca-Cola light, to dwa złote.
On jest za dwa złote. Wtedy mamy za tam po jednej bułce. Ech. To wygląda jak z filmu. <laughs>
Czemu?
Takiego, wiesz, dokumentowy i wtedy z tego był horror, nie?
No.
Czyli zaraz wybuchnie epidemia, przyleci U F O i...
Jaj.
<laughs> To jest pięć, ja?
Musimy dać pięćdziesiąt groszy.
Co?
pięćdziesiąt groszy.
No ja mam jeszcze dwójkę, to ile? Z pięć złotych, ja?
Jak na pięć.
No to mamy złoty pięćdziesiąt na bułki.
To wiele że
Czemu nie mogę kliknąć stop? Aha.
Były to?